Nazywam się Anna Sobolewska i w imieniu własnym oraz współorganizatorów pani dr Agnieszki Czarneckiej z Centrum Leczenia Lipedemy w Lubinie, pana Mariusza Paśko z Centrum Fizjoterapii Paśko w Rzeszowie oraz pani Magdaleny Binieckiej z firmy Medi Polska z ogromną radością witam wszystkich na drugiej edycji konferencji LIPEDEMA – choroba, którą należy leczyć.
Witam serdecznie, nazywam się Mariusz Paśko, jestem osteopatą, fizjoterapeutą, współwłaścicielem Centrum Fizjoterapii Paśko w Rzeszowie. Jeżeli chodzi o lipedemę, jeżeli chodzi o ten wymiar, jakim jest ta konferencja, chcielibyśmy przede wszystkim zwiększyć świadomość dla pacjentów, dla lekarzy, dla fizjoterapeutów, że w jakimś stopniu mogli szybko odczytywać tych pacjentów, mogli szybko uświadamiać, czym jest ta choroba, czym jest to schorzenie i czy warto z nim pracować.
Witam, dzień dobry, nazywam się Marek Paul, jestem chirurgiem plastycznym. Pozdrawiam serdecznie z drugiej edycji konferencji LIPEDEMA. Jest to edycja, która przedstawia leczenie obrzęku tłuszczowego i limfatycznego i tak naprawdę najistotniejszym elementem współpracy fizjoterapeutów, chirurgów plastycznych i element psychologiczny dla naszych pacjentek.
Dzień dobry, ja się nazywam Joanna Dudek, jestem doktorem nauk społecznych, psychologiem. Na tej konferencji jestem już drugi raz. Ostatni raz byłam na wideo, bo nie mogłam przyjechać, więc cieszę się bardzo, że jestem osobiście i cieszę się, że taka inicjatywa ma miejsce, bo to jest niezwykle ważne z perspektywy poszerzania wiedzy na temat tej choroby.
Nazywam się Joanna Jagielska, jestem dietetykiem i terapeutą holistycznym i będę miała przyjemność opowiedzieć na temat zdrowego komponowania talerza, który jest kluczem do zbilansowanej diety.
Dzień dobry, nazywam się Karolina Piskosz-Kryk, jestem fizjoterapeutką. Od 17 lat pracuję w ośrodku rehabilitacji dziennej na osiedlu Rusa. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w drugiej edycji. Bardzo fajna inicjatywa, która zrzesza zarówno pacjentów, jak i fizjoterapeutów, lekarzy. Myślę, że szerzy zdecydowanie wiedzę o bardzo niszowej chorobie, jaką jest obrzęk limfatyczny.
Wojtek Mikusek, witam Państwa, jestem angiologiem, flebologiem. Na co dzień zajmuję się diagnostyką, leczeniem schorzeń naczyń obwodowych. Mam to szczęście, że uczestniczę w rehabilitacji pacjentów, których prowadzę. Dzięki właśnie zaangażowaniu też ze strony państwa pacjent jest, wydaje mi się, prawidłowo zaopiekowany. Wstępna diagnostyka, ocena wyników leczenia, podtrzymanie terapii to taki nasz główny cel. Przede wszystkim systematyka w leczeniu chorób żył i w obrzękach jest niesamowicie istotna.
Dzień dobry, nazywam się Ilona Vermers, pracuję jako Education Manager w firmie Medi i przyjechałam do Państwa z Bayreuth. Będę dzisiaj prowadziła wykład na temat kreatywności zaopatrywania pacjentów w produkty uciskowe na terenie Niemiec i porównywanie tej rzeczywistości tutaj właśnie na terenie w Polsce.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Klara Głaz, jestem dietetykiem oraz kierownikiem szkoleń firmy Pharma Nord Polska. Bardzo serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie i możliwość przedstawienia krótkiego wykładu na temat naturalnej substancji pyknogenolu, który wspomaga nasze krążenie i może stanowić uzupełnienie terapii specjalistów, którzy wspomagają pacjentów w walce z lipedemą.
Dzień dobry, nazywam się Monika Dziedzic, jestem fizjoterapeutką. Oprócz tego jestem instruktorem fitness z 15-letnim stażem. Moja prezentacja w dniu dzisiejszym dotyczyła aktywności fizycznej, wyzwań i roli kompresji w przebiegu leczenia tej choroby. Uważam, że jest to nieodłączny aspekt leczenia i każdy pacjent z lipedemą powinien być aktywny fizycznie.
To wydarzenie było wyjątkowe pod każdym względem. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do jego sukcesu. Druga edycja konferencji stała się miejscem wymiany wiedzy, inspiracji i wsparcia. To dopiero początek. Otworzyliśmy drogę do wielu wyjątkowych projektów. Mam nadzieję, że już wkrótce spotkamy się na trzeciej edycji.